Mamy mapkę. I to jest w takiej dupie. Takiej ciemnej i głębokiej. To nie żeby to była taka normalna, wiecie, jak na przykład polskie miejscowości. Nie. To jest ciemna i głęboka.
Ajay, you're just in time. Pagan's broadcast is starting.
What's this about?
No,
Tego lamusa, co dublerów używa?
but we're going to find out.
Zdrowaś? Zdrowaś?
Good people of Kyrat, I'm sure you will all be delighted to know that the reports of my death are completely and utterly inaccurate. I'm alive, and all is right in the world.
Tobie z główką jest nie tak.
Brings change. And I implore you, Kyrat, to look to my example and see it as the positive
Drodzy rodacy.
Change requires strength, and it is a strength that I know all of you possess. Now, I recently experienced change within my own organization. Miss Noor and Paul DePleur, after years of dedicated service, have decided to move on. I'm sure you will all join me in wishing them well in their future endeavors.
Good luck, have fun.
Like them, we must look forward, not back. The attempt on my life is nothing more than a symptom of resistance to change. Rest easy. For Yuma Lau, my trusted commander-in-chief, who oversees our mining operations at the KEO facility, stands between me and any would-be assassin. She would rather die
I dlatego zginie. <laughs>
to me. Go ahead, I challenge you. Put her resolve to the test.
Bardzo chętnie zapoznam jej oddanie z moją snajperką 50-kalibrową.
Change is good. Embrace it. Your king is alive. Rejoice.
Powiedziała Maria Skłodowska-Curie.
Like a sentinel. Waiting. Bring it on.
Aha. No cóż, w takim wypadku nie pozostaje mi nic innego.
Sounds like he's calling us out.
Jak?
The mines. You know what to do.
Nie mam zielonego pojęcia. Ale dzięki, że we mnie wierzysz.
Okej, jesteśmy już prawie przy wejściu do kopalni. I powinno być w sumie prosto. Ja tam nie wiem. No to opuszczona kopalnia. A dlaczego przy opuszczonej kopalni pali się ogień? Szukaj Yumy. Znalazłem Yumę. Hehe. Ale jaka to tam jama jest? Opuszczona, dobra, to olewamy wszystko dookoła. Mamy ściśle tajne sprawozdanie, które i tak nikogo nie interesuje. Mam jakiś dziwny pokój z posążkiem dziwnego boga. Orzeszki? Zwoje w san... Coś tam. Okej. Jakaś cutscenka widzę. <laughs> O, nie mają uzależnienia na punkcie tych. Jak to się w ogóle nazywa? Niektórzy zwą to narkotykami. My zwiemy to rozjaśniaczami umysłu.
Pathetic! Pagan sends a boy like you to kill me?
Zarąbiście, będzie kolejna scenka, w której AJ będzie zjarany na śmierć.
He was
A mówiąc zjarany na śmierć, mam na myśli dosłowną śmierć.
then your mother. Your mother.
Drogi za bla bla bla. I tak nie pobiegniemy, bo się nie da, bo gra nie pozwala nam na to. I jesteśmy w jakimś lesie, w ogóle w dziwnym innym miejscu. Pod spodem rzeka krwi. Tak, to są żelki. Ale takie jeszcze niedorobione żelki. A, już rozumiem, to jest fabryka żelków. To jest po prostu taka niedorobiona żelatyna. I ona tak spływa sobie i tam potem się zlewa w takie żelki i zastyga i...
He stopped being a king that day.
Tak jest.
He was broken. Weak.
Wina, wina, wina dajcie.
I will have you shot.
Światło widzę! Światło! Kto to jest? Siema, pomóżcie mi. Oho, skrypty, oho.
I will have you shot.
A spróbowałbyś pójść gdzie indziej. O nie. Kotwiczka!
No nie popatrzyłem, co było na dole. Dobra tam. Siema Yuma. Ty murzynku to kto jesteś? Zniszcz bramę. Jak mogę zniszczyć bramę? Widzę tu misiaki pysiaki. Wow, wow, wow. No kuźwa. O, ktoś dostał headshota prosto w ryj. Prosto w banię. Ej, to wybucha. No, kurde. Wow. Lubisz to. O mój Boże, to jest... Czy trafię? Nie trafiłem. To trzeba trafiać prosto w... Ach. Podpalił mnie! Ta wranza mnie podpaliła. Synek. Masz jakiś problem? Prawda nie. Lecz się, o. Kontrol, ugaś ogień. We gonna start a fire. No lecz się, rzesz. Masz milion strzał, możesz strzelać tym próżniejszym Robin Hood. Dobra, zaraz załatwię tego ostatniego gościa, tylko mi się niech pokaże. Tam jesteś. A, trafiony nadziany! O nie! To moja największa zmora. Latająca strzała! To jest ta mistyczna latająca strzała. O, i rozwaliliśmy bramę. A chwilę temu się nie dało. Dobra! W takim razie załóżmy, że tu już niczego nie ma i wybierzmy się dalej.
I lied to myself.
Drzewo w środku jaskini. Genialne.
He had to get better. But no. <laughs> What is broken stays broken. It stays weak. But Pagan will not break me. This country will not break me. And you will not break me!
Powiem ci, fantastyczne dzieciństwo miałaś. O, tam jest wyżej kotwiczka. Się złapiemy. Niczym Ezio. W którejś tam części Asasyna. W Revelations chyba. I jeszcze tu gdzieś jest kotwiczka, której nie widzę najwidoczniej. Wow! Idealnie! I yeah, czyli po prostu podświetlone miejsca.
Złap się, złap się, złap się, złap się. No, panie. Profeska na najwyższym poziomie. Wow, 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 wow. Którym się obniża? Okej. Hopa! <laughs> Skoczył jak kurde kangur.
I'm sacrificing peace later.
Ej, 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 ej. A daj mi łuk. Łuk mi daj. Dejże mi ten łuk, kobito. Czy amito? Chyba się wracamy znowu w to samo miejsce, z którego wyszliśmy. Mam takie niejasne przeczucie. Jasne. Po to przeszedłem całą drogę, żeby teraz wrócić w to samo miejsce, z którego wyszedłem. No po prostu mega.
You got me.
What the hell?
Nie no, znikający bohaterowie, to już jest na porządku dziennym, więc...
Shogua.
Nie, brzydka jesteś. Nic z tego nie będzie, ja ci to mówię. Już mnie rozłożyła. Wsadzić ci nóż w serce, tak, tak, tego chcę.
No toys in bed.
<laughs> If you know what I mean. To jest tylko mój gnat. O, to ten niebieski koleś.
Shogua.
No zawsze mi przerywa, no zawsze mi przerywa, Jezu.
Time to die, AJ Gale.
Ech.
Time to do what Pagan would never do himself. Time to kill you.
Teraz suchar tematyczny, time tomorrow, haha.
And pig slop!
Your mother ass? No stańże spokojnie. Jest, trafiłem go. Eliminacja! On wygląda jak Nervarien, nie żebym się czepiał. Gdzie jesteś? Tam jesteś. Tu coś do mnie leci. Jest dziwne. Bo ja mogę zwalniać czas. Zarąbiste. Wyciągnij tą strzałę. Tu jest jeden. Misiaczek, pysiaczek. O wy, 10 na jednego, no fajnie. Jakiś kurde jeszcze... No. Co to jest? Dobra, uleczmy się. Na razie płyniemy do niego uczuciem. Ale to się zaraz zmieni. Widzę... Tiger. Który przed chwilą chciał mnie zabić. No kuźwa.
Padasz. Raz się zatrzymuje, to... Raz nie. Gdzieś tam jest. A, trafiłem cię. Nubku. Dobra, musimy go szybko ominąć. O! Dlaczego on mi uciekł? Gdzie ty jesteś? Tam. Wyeliminuję cię. Okej. Nie wiem, ile razy mogę tego samego gościa zabijać. To jest dziwne. Chwila, ktoś tam stoi? Nie. No to dobrze. Zabij znowu. Fajnie, teraz jest was 10. Zarąbiście. Miło wiedzieć. Tu jeszcze jeden, bo czemu by nie? Dobra, czyli trzeba mu celować w oko. W okolice Ksyza. Zajebiście. Jeszcze wybuchające wam się znalazły strzały. Może lepiej, żebym sobie leczył 10. Cały czas albo żebym sobie, nie wiem, założył stalowy pancerz, bo cały czas dostaję w jedno miejsce. A, padaj. Dobra. Nie wiem, wywalę to w powietrze. O. Kuźwa. Prują jak... O, jeden padł. Jest tam. Dobra, tego To nie jest smok! Za dużo Skyrima i Wiedźmina i wszystkiego. Dobra, trzeba się skupić. To rozegrać ładnie. Okej. Jak on mnie trafił? Tego nie rozumiem, jak oni mnie mogą trafiać. Gdzieś tu powinien być ten tiger, ale on się schował gdzieś. A, tu jesteś, fajnie. A, nie leć we moją stronę! Jesus, Tigris! To jednak wiesz, jak pocieszyć człowieka. A. Czyli co, ile razy mam go zabić? 100, milion, 2 miliony? Dobra, spróbujemy go zabić szybko.
Okej. Nie wiem, może teraz nie będziemy grać od nowa. Yeah! Zdychaj! Tak, cutscenka! Yeah, motherfuckers! <laughs> O, to jest Far Cry. Jeszcze raz, tak jakby miał dać informację Yumie o tym, co się działo tam na dole. Najlepsze jest to, że on tak naprawdę... Aha, budzimy się wśród trupów. Fajnie. Miałem właśnie powiedzieć, że on tak naprawdę nikogo nie zabił. Czy to jest Yuma? O, no widzę nieźle ktoś jej zajumał. <laughs> Dwóch, trzech. Kurde, zabiliśmy prawie całą armię. Podoba mi się ten łuk. Dajcie mi ten łuk, to ja wam dam... Mogę wam dać... Jedzie nie. Tych gości wam mogę, o.
You killed the demon of Durgesh. Don't worry, Ajay. Bacon is next.
Ja się zastanawiam, czy oni nie mają po prostu pomysłu na nazwy, czy to ma jakiś związek w innym języku, to coś znaczy. Demon Durgesh. Twoja stara Durgesh. Nie rozumiem tego. Okej. Złoty szlak by to trafił. I on się znajduje tutaj. Ale my tego nie zrobimy, bo teraz jeszcze przejmiemy fortecę Varkshakot.